Like a Hellcat.
Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Co piszczy w hodowli. To już 12. odcinek z tej serii. Obejdziemy sobie po hodowli. Dziś niedziela, nie ma co robić. Więc zobaczymy, co się dzieje w hodowli. Ale na początku zapiszę kolejną osobę na klatce. A tą osobą jest Patryk 1. Jest zapisana, więc gratuluję. No i my możemy już przejść do obchodu po hodowli. Zaczniemy sobie może od królików. Tu jest samiczka srokacza. Wczoraj jeszcze ją dopuściłem do samca. Pokrył ją 3 razy, więc myślę, że za miesiąc będzie wykot. Na razie sobie siedzi, więc przejdźmy dalej. Była właśnie u tego samczyka. Samczyk mieszaniec. Też sobie odpoczywa. Ma mało ściółki, bo on je słomę. Nie wiem, czemu się tak dzieje, ale co mu na ściele, to zjada tam słomę. Może mu smakuje, nie wiem. Tak to wygląda. Przejdźmy dalej. Tu jest młoda samiczka mieszańca. Przeszła jej biegunka już. Jest w dobrej kondycji jak na razie. I oby była. Siano tam ma, mieszankę. Dziś im dam gałęzi z jabłoni. Dam im tu, będą sobie obgryzać. No i teraz przejdźmy do młodych z samicą. Tam jeden fajny się wyłożył, leży. Jest jeden. 7 sztuk ich jest.
Samiczka tam sobie leży. Za 2 tygodnie będę oddzielał samice od młodych, bo już są podrośnięte, mają już prawie 2 miesiące, więc już najwyższa pora będzie. Także mówię, za 2 tygodnie będę je oddzielał. No i u królików na zewnątrz to chyba tyle. Teraz za chwilę przejdziemy do środka, do królików. Ale tu jeszcze pokażę wam kury. Te dwie kurki leghorne już się zadomowiły. Już ładnie chodzą. Tu te dwie kury czubatki też już się oswoiły prawie. Niekiedy jeszcze no te starsze kury je przeganiają, ale już jest wszystko ok. Kurczęta ładnie podrosły. Tu fajnie się chowają. Niekiedy za te drzwiczki. Tu trzy te, co mi wyszły z inkubatora, mają owłosione nóżki. To jest jedna. I dwie jeszcze gdzieś tam chodzą. Gdzieś tam poszły, nie wiem. O, tu jest druga. To chyba będzie kogucik. Tu kurka. Jeszcze jedna taka malutka kurka gdzieś chodzi. Więc tak to wygląda u kur. Jedzenie mają, wodę też. Tak to wygląda u nich. Za niedługo będę, bodajże jutro, muszę wywieźć obornika trochę, bo już jest cały gnojownik. Będę musiał wywieźć do pola. Więc tak to wygląda. Dobra, to teraz przejdźmy jeszcze do królików w środku. Zobaczymy jeszcze, czy jajka są. Aha, jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy tu widać, ale zagnieździły mi się te kurze mole. Czy jak to się mówi na to? Od cholery tego tu jest. Muszę to jakoś zwalczyć. Na razie jeszcze zobaczmy na jajka. Tu są dwa.
Tu siedzi kurka, zobaczymy pod nią. Są dwa jajeczka. Cztery na razie. Ale to do wieczora jeszcze kawał czasu, więc jeszcze naniosą. I teraz przejdźmy do królików w środku. Tylko odłożę sobie te jajka. Wypłaczanki. Tu już mam kilka jajek. O, tu się przypamiętała właśnie to kurczątko z tymi owłosionymi nogami. Ono jest małe, to się przyciska tutaj. Dobra, jesteśmy już tutaj przy królikach. Tu jest samiczka mieszańca. Już może ją widzieliście. Tak wygląda. Też mają siano, trawy trochę, paszę, wodę. I tu jest druga samica. Tak wygląda. Ładna samiczka. Obie są podobno kotne. Z tego, co mówił pan. Więc już za niedługo powinny się ukocić. Zobaczymy. Będę im musiał tu zmienić ściółkę. Więc to by było na tyle dzisiaj w odcinku. Jeżeli podobało się, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, już niedługo do 200 subskrypcji. Jeżeli chcecie być zapisani na klatce, skomentujcie ten kanał, ten filmik, zasubskrybujcie kanał. I do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.
Like a Hellcat.